Gliwice to miasto położone w województwie śląskim nad rzeką Kłodnicą. Zamieszkuje je ponad sto dziewięćdziesiąt tysięcy mieszkańców. Jest jednym z czternastu miast tworzących metropolię Silesia, największy organizm wielkomiejski w tej części Europy. Gliwice. Stare miasto. Nowy świat. Stare miasto. Nowy świat. To hasło najlepiej oddaje charakter Gliwic. Miasta o bogatej, wielowiekowej historii i dynamicznej teraźniejszości. Miasta, które nie zapominając o przeszłości, odważnie i z optymizmem patrzy w przyszłość. Miasta, które jeszcze niedawno kojarzyło się z przemysłem ciężkim, a obecnie jest jednym z najbardziej nowoczesnych miast aglomeracji śląskiej. Dzięki dogodnemu położeniu na skrzyżowaniu dwóch autostrad Gliwice przyciągają rzesze zagranicznych inwestorów. Impulsem do dynamicznego rozwoju miasta stało się uruchomienie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku fabryki Opla w strefie ekonomicznej. General Motors był pierwszym i największym inwestorem, zanim przyszli kolejni. Obecnie w strefie działa ponad sześćdziesiąt firm, które zapewniają około dwanaście tysięcy miejsc pracy dla mieszkańców regionu. Symbolem przemian zachodzących w mieście są Nowe Gliwice. W miejscu, gdzie jeszcze kilka lat temu funkcjonowała kopalnia węgla kamiennego, powstało Centrum Edukacji i Biznesu. W skład zajmującego prawie piętnaście hektarów kompleksu wchodzi cechownia, dawna maszynownia oraz całkowicie nowy budynek o funkcji dydaktycznej. Rewitalizację obiektów dofinansowała Unia Europejska. Nowe Gliwice cały czas się rozwijają. Powstają tam kolejne obiekty biurowe, głównie firmy z branży nowych technologii. To taka gliwicka Dolina Krzemowa. Miasto stawia na rozwój nowych technologii i wspiera młodych przedsiębiorców. Wszystko za sprawą projektu Technopark Gliwice, który pomaga między innymi w pozyskiwaniu środków z Unii Europejskiej. Gliwice jako jedyne polskie miasto należą do World Technopolis Association z siedzibą w Korei Południowej. Organizacja skupia miasta stawiające na innowacyjne badania i ekspansję przemysłu wysokich technologii. W dwa tysiące dwunastym roku w Gliwicach odbędzie się kongres tego stowarzyszenia. Akademicki charakter miasta to zasługa Politechniki Śląskiej, jednej z największych w Polsce wyższych uczelni technicznych. Politechnika ma też młodszą siostrę, Gliwicką Wyższą Szkołę Przedsiębiorczości, która kształci studentów na kierunkach ekonomicznych i humanistycznych. Atutem miasta jest jego położenie na skrzyżowaniu ważnych szlaków komunikacyjnych. To właśnie tutaj przecinają się autostrady A jeden i A cztery. Powstało trzypoziomowe, bezkolizyjne skrzyżowanie, największe nie tylko w Polsce, ale w całej Europie Środkowej. Do użytku oddawane są kolejne kilometry autostrady A jeden. Po zakończeniu prac podróż z Gliwic do Wiednia zajmie niespełna cztery godziny. W dwa tysiące dwunastym roku rozpocznie się budowa gliwickich odcinków drogowej trasy średnicowej. Ta nowa arteria połączy sześć miast aglomeracji. Znacznie usprawni to komunikację i odciąży centrum Gliwic.
Gliwice to dobre miejsce do życia, nic więc dziwnego, że z roku na rok przybywa inwestycji mieszkaniowych. Powstają nowe budynki oraz całe osiedla. To efekt działań zarówno miasta, jak i deweloperów. Jednym z najpiękniejszych miejsc do zamieszkania jest osiedle Bajkowe. Oryginalną architekturą wyróżnia się natomiast tak zwany Transatlantyk. W Gliwicach można również zamieszkać w modnych loftach. Jedną z wizytówek Gliwic jest radiostacja. stujedenastometrowa wieża z modrzewiowego drewna to najwyższa konstrukcja tego typu w Europie. Wieczorem dzięki efektownej iluminacji wieża jest widoczna z wielu kilometrów. Niezwykły urok ma gliwicki rynek, niedawno odrestaurowany centralny punkt miasta, ulubione miejsce spotkań mieszkańców i turystów. Blask odzyskują także kolejne uliczki Starego Miasta. Za kilka lat, gdy prace się zakończą, gliwicka Starówka będzie najpiękniejszą w regionie. Jednym z najbardziej okazałych budynków w Gliwicach jest dawny hotel Haus Oberschlesien, obecnie siedziba władz miasta. Gliwice to jedno z najbardziej zielonych miast Śląska. Sporo tu parków, skwerów i terenów rekreacyjnych. Powiew egzotyki w klimat miasta wnosi palmiarnia, w której zgromadzono rośliny i zwierzęta z najodleglejszych zakątków świata. Gliwice tętnią życiem kulturalnym. Odbywają się tu ciekawe przedstawienia, wystawy, koncerty plenerowe z udziałem gwiazd, festiwale muzyczne. Niezwykle klimatycznym miejscem są ruiny Teatru Miejskiego, w których odbywają się liczne imprezy artystyczne. W mieście działa także Gliwicki Teatr Muzyczny, kina, galerie i muzea. Gliwiczanie mają do dyspozycji wiele obiektów sportowych. Od lat ulubionym miejscem letniego wypoczynku jest kąpielisko leśne. W razie niepogody pływać można na kilku krytych obiektach. Wśród nich jest Olimpijczyk, na którym organizowane są zawody najwyższej klasy międzynarodowej oraz Neptun, najnowszy gliwicki basen z charakterystycznymi zjeżdżalniami. Gliwice jako pierwsze miasto na Śląsku wybudowały stadion piłkarski z prawdziwego zdarzenia. Mecze będzie mogło na żywo oglądać dziesięć tysięcy widzów. W Gliwicach powstaje też hala sportowo-widowiskowa Podium, najnowocześniejszy obiekt tego typu w południowej Polsce. A to dzielnica akademicka, która po przebudowie stanie się nową, atrakcyjną przestrzenią publiczną z reprezentacyjnym deptakiem. W trakcie budowy jest kompleks handlowy Europa Centralna, największy obiekt tego typu w środkowej Europie, który powstaje w bezpośrednim sąsiedztwie węzła autostradowego Gliwice-Sośnica. Jednym z najważniejszych projektów na najbliższe lata jest nowe centrum. Ma ono powstać na terenach w pobliżu dworca kolejowego. Będzie to druga, obok zabytkowej Starówki, ważna przestrzeń publiczna w Śródmieściu. Obydwie połączy reprezentacyjna ulica Zwycięstwa.
która w przyszłości może stać się deptakiem. Sercem nowego centrum ma być centralny węzeł przesiadkowy, skupiający różne środki komunikacji. To w założeniu nie tylko miejsce zmiany jednego środka lokomocji na drugi, ale także przyjazny punkt spotkań dla podróżnych i mieszkańców. Gliwice to miasto dynamiczne i nowoczesne, przyjazne młodym i ceniące doświadczenie starszych. Miasto, w którym zdobywa się wiedzę, w którym można znaleźć pracę i dobrą rozrywkę, a także odpocząć. To miasto, które dba o swoich mieszkańców, gdyż to właśnie oni są jego największym atutem. Gliwice, stare miasto, nowy świat.